O. <clears throat> Jestem wyżej niż ty, bo nie chcę być taki jak ty. Ty tylko upadki moje haczysz. Widzę, jaki jesteś zły, idę robić piękne sny, o których nawet ty, człowieku, nie marzysz. Na haju w raju jakbym był, jestem. Dla wielu ludzi to jeden bezsens położyć kres temu, co niepotrzebne, wszystko zdobędę, jak w stronę pobiegnę. Walczyć o swoje, by było dla bliskich. Nie przejebię tego na żadne używki. Podzielę tak, by było dla wszystkich. Jak trzeba zjemy z jednej miski. Tracę naboje, wypluwam pociski. Celem jest głowa, nieważne, że jesteś szybki. Celem moim jest połączyć bliskich, nie tylko tych wokół, mi chodzi o wszystkich. Jak wejdę na obraz, obraz pewnie straci tło. Poryta głowa, spokojnie wiem, co robię, ziom. Muszę być sprytny, bez sprytu się nie ugra nic. Czai się chytry lis, więc muszę bystry być. Zbyt wyrazisty świat, gdzie rządzę czejo pieniądz. Może to zakończyć się nie miało tak, ale jest tak, więc sorry za szczerość. Może możesz mówić do mnie, brat, zależy od ciebie, mój koleżko. Może możemy stworzyć skład, co zarobić. I nie będzie ciężko, i nie będzie ciężko, ale po co? To jest twoje pytanie, żeby twoje dziecko miało co zjeść na śniadanie. Codziennie piszę i rozkminiam, jaką drogą wersy puścić, żeby weszły ci w banie. Codziennie piszę i rozkminiam, jaką drogą wersy puścić, żeby weszły ci w banie. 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 Zrozum. Ej. W spokoju usiądę, napiszę i nawinę. Dla mnie nic trudnego, żeby wypluć słów lawinę. Dziś o muzyce, bo przeżycie z nami idzie. Leży szkło nabite, nie chcę jarać dzisiaj mi się. Dziś mamy piątek, a w ten weekend bliżej, bliżej. Bez procentów i używek. Od kilku lat jestem oddany muzyce, siedzę w tym, witam cię w mojej fabryce. Piszę i piszę, moja muzyka listem czy pismem dla ciebie, proszę o ciszę dla siebie. Dawno nie widziałem ciebie w gniewie i wiesz co? Też jebie tą epidemię. Liczne osoby, liczę w potędze, za nich poręczę, o to chodzi w braterstwie. Za nich poręczę.
Tak jest.